Oj tak, Power Miners. Trochę mnie tu nie było, co? Update'y tego moca miały być częstsze, ale tak podczas budowy stwierdziłem sobie, czekaj, czekaj, po co mam robić z tego film, skoro mogę poczekać nieco dłużej, dać sobie więcej czasu i dokończyć ten cały projekt w jednym, bardziej spiętym odcinku. Tak więc też dziś sobie to zrobimy. Dziś dokończymy mojego moca Power Miners wielkości 48 na 150 studów, a zaczniemy od czołgu. Tak, kolejny pojazd dla naszych górników dojechał na miejsce i to nie byle jaki pojazd, ponieważ jest to mieszanka pojazdu górniczego oraz, jak wspomniałem, czołgu. Więc mamy tutaj parę rzeczy do omówienia, ale pozwólcie, że zacznę od inspiracji. Skąd wziął się pomysł na taki pojazd? Właściwie moimi inspiracjami były dwa zestawy: 8960 Thunder Driller z serii Power Miners oraz 4970 Chrome Crusher z serii Rock Riders. Oczywiście jednocześnie chciałem nadać sporej unikalności oraz własnego wyglądu tej maszynie, stąd raczej inspiracje nie są jakieś ogromne. Zacząłem od konceptu. Koniecznie dwa wiertła, jako znak rozpoznawczy tego pojazdu, szóstka kół oraz relatywnie niska sylwetka. Oprócz tego na górze miało się znajdować małe działko w stylu tego, co w zestawie Chrome Crusher. Jednak gdy całość budowałem, to akurat rozmawiałem z kilkoma innymi mocerami na Discordzie. Gdy to jeden z nich, a mianowicie genialny budowniczy Riven, polecam zerknąć na jego Instagrama. Po wysłaniu mojego wywodu zapytał się: ty, <laughs> a może zbuduj po prostu czołg. I jakkolwiek na pierwszy rzut oka by to dziwnie nie brzmiało, to bardzo szybko mi się ten pomysł spodobał. W końcu ten pojazd ma stać na środku dużej potyczki ze skalniakami, to taki ewidentny, nieco militarny wygląd tutaj będzie bardzo, uważam, dobrze pasować. Więc rozpocząłem budowę wieżyczki, ale taki normalny, realistyczny i mający sens wygląd byłby za nudny, <laughs> więc podczas budowy tego elementu nieco odleciałem. Zresztą hello, ten moc przedstawia historię, jak ludzie zeszli pod ziemię, by walczyć ze skalnymi potworami. Chyba nie muszę mówić, że no nie jest to najbardziej realistyczna seria LEGO, więc wygląd tego pojazdu też nie musiał taki być. Stąd oczywiście dwa duże działa, bo czemu nie? Wielka opancerzona wieżyczka z potężnymi włazami oraz różnymi kratami czy rurami wydechowymi. Tył pojazdu zresztą również posiada spore rury wydechowe, czy też elementy silnika czy coś. I tutaj może być pewien dysonans, ponieważ o ile górnicy w wieżyczce są bardziej niż bezpieczni, to kierowca wygląda na takiego mniej pewnego. Ja to wiem, ja to wręcz przyswajam, ale po pierwsze to wygląda to cool oraz co równie ważne, jest to bardzo ikoniczne dla tej serii, że kierowca był chroniony w sumie często niezbyt dobrze, a klatki stalowe pokazywały się nieraz w maszynach tej serii. Ale odchodząc na chwilę od kabiny, to koła wykończyłem tym dość nowym brikiem 4x4. Ciekawie również mi się pracowało nad tymi błotnikami, bo by je połączyć z resztą pojazdu, to musiałem nieco pobawić się z brakietami. Z tyłu natomiast musiałem pobawić się z łączeniami od Pikseli, choć całość jest bardzo stabilna i podczas obracania całości nic mi się nie zniszczyło. A tak on wygląda obok reszty Power Minersowych pojazdów, które stworzyłem. No prawdziwy gigant, choć cieszy mnie ta różnorodność, ponieważ mamy tutaj pojazd od wydobywania kryształów, od ich przewożenia, a teraz takowy służący do walki. No właśnie, bo tego wcześniej nie zaznaczyłem. Ten czołg jest machiną wymyśloną do walki, a nie do tworzenia tuneli. Te dwa wiertła mają mu co najwyżej ułatwić przemieszczanie się po trudniejszym terenie. Generalnie budowa tego pojazdu była bardzo przyjemna i super mi się dyskutowało na jego temat z innymi budowniczymi. A jeżeli wy byście chcieli ze mną podyskutować o LEGO, to zapraszam was na serwer Legowników, gdzie to po wpisaniu odpowiedniej komendy dostaniecie dostęp do kanału, gdzie chociażby wysyłam spoilery i przecieki dotyczących następnych filmów. Chcielibyście porozmawiać z kimś o nowościach w LEGO? Check. Oczekujecie przeróżnych eventów? Check. A może szukacie głębokich i długich rozmyślań nad sensem życia? Tutaj też to znajdziecie. Dołącz już teraz, by uzyskać 10% zniżki na zakupy. <laughs> O Boże. Dobra, a tak serio, to bardzo fajny serwer. Jeżeli chcielibyście ze mną pogadać sobie, czy coś, chcielibyście zobaczyć jakieś tam przecieki a propos kolejnych moców, czy też filmów i tak dalej, po prostu ze mną popisać, to zapraszam was na ten serwer. Ja tam dosyć często jestem. Oczywiście link macie w opisie. Dobrze, koniec tej przerwy na reklamę. A w międzyczasie, gdy ja sobie tak gadałem o serwerze Legownicy, to udało mi się dokończyć do reszty teren. Jak widać, zdecydowałem się na dodanie jakiegoś takiego wytworu skalnego, który to roboczo nazwałem wodopojem, ale bowiem na nim możemy znaleźć niebieskie kryształy, przy których później będą na pewno obżerać się niebieskie skalniaki. Ogólnie super, choć prawdziwa zabawa z budową terenu dopiero się zacznie, ponieważ będę teraz zajmował się największą ze wszystkich tylnych ścian skalnych. Rozpocząłem jak zawsze od podwyższenia i wzmocnienia nieco tej całej ściany. Tym razem jednak musiałem również dodać sporo tajli, które to potem utworzą taką imitację odnogi w jaskini. Nie będę wam jednak pokazywał całego procesu budowy tej ściany, bo robiłem to już wielokrotnie we wcześniejszych odcinkach, a nie chcę was po prostu zanudzać powtarzaniem się w kółko. A więc efekt końcowy wygląda tak. Tadam! Jak widać, w końcu zrobiłem jasno-niebieską rudę kryształów, użyłem w niej jednak też nieco tych kryształów z serii Chima. To połączmy teraz w jedną całość. Nice. Co mogę powiedzieć oprócz tego, że bardzo się cieszę, że ten cały projekt się aż tak rozwija, choć to jeszcze nie koniec. Musimy bowiem dodać coś jeszcze przed umieszczeniem minifigurek. Budujemy mały fragment bazy, a dokładniej laboratorium. Jak już trochę mnie znacie, to wiecie, że czasem dodaję takie różne, no, brutalniejsze sceny na mocach. Na tej konstrukcji nie widziałem za bardzo takiej opcji, by coś takiego dodać. Niemniej dziś to się zmieni. Na drugim baseplate powstanie baza, o właśnie tutaj. Jest to dosyć specyficzna konstrukcja, ponieważ jest ona szczelnie zamknięta z każdej strony. A jako że w środku mam trochę luźnych detali, to za każdym razem będę musiał domontować przednią część wraz z szybami, by się tam dostać i w razie czego poprawić niektóre detale, które się tam popsuły. A w środku są oczywiście jakieś lodówki, biurka, szuflady, czy też stół do, powiedzmy, że eksperymentowania na skalniakach. A to biedaczyna.
Z zewnątrz mamy nieco detali na bokach, dwie podpory, jak i też anteny, które nie służą do rozmowy z ludźmi z powierzchni, a do komunikacji z innymi górnikami, którzy są pod ziemią. Czyli powiedzmy, że taki ala wzmacniacz sygnału. Dobrze, tak więc teraz nadszedł czas na dodanie wszystkich pojazdów, figurek oraz detali, a potem nie pozostaje mi nic do dodania oprócz zaproszenia Was do prezentacji skończonej konstrukcji. No dobrze, omówmy sobie teraz jednak nieco detali, ponieważ trochę tego doszło. Jedna z najmniejszych pierdółek to dodanie dłoni minifiga do tych nóg wiertła. Myślę, że fajnie to ulepsza wygląd tej partii, tym bardziej, że w założeniu miała to być maszyna, która mogła kopać na bardzo nierównym terenie, a takie szpony umożliwiałyby jednak większą przyczepność. Następną pierdółką są plecaki dla naszych jakby żołnierzy. Jak pamiętacie, chciałem dać im nieco inny design plecaków, ale ostatecznie poszedłem w znacznie bardziej taki bulky wygląd. Co tu myślę, że akurat pasuje. A propos uzbrojenia, to w dwóch miejscach rozstawiłem takie działka do obsługi przez naszych górników. Są to na stałe zamontowane działka o większej mocy, no i nie ukrywam, że dużą inspiracją była tutaj broń Gunnera o nazwie Thunderhead z gry Deep Rock Galactic. Takim przedostatnim detalem, który zmieniłem, to lampy. Teraz mają one więcej żarówek oraz podpięty jakby czerwony akumulator, by nie wyglądało to tak, jakby miały one energię znikąd. Ostatni detal natomiast, o którym chciałem wspomnieć, to Duduś Maślanka. Ostatnio podjął ten LegoTuber decyzję o przestaniu nagrywania na swoim obecnym kanale i zamiast tego założył on anglojęzyczny kanał. Trochę smutno, bo był to dla mnie bardzo fajny kanał, jednocześnie rozumiem, w związku z czym została podjęta ta decyzja. I samemu trzymam kciuki, że rozwój nowego kanału pójdzie naprawdę sprawnie. Więc o ile na początku tego moca miał być to po prostu zwykły minifig górnika, to od dziś oficjalnie jest to Duduś Maślanka, jako taka wspominka i powiedzmy, że pamiątka. Najbardziej pasująca kategoria do niego to moim zdaniem badacz, ponieważ mogę jemu dać aparat, który wiadomo, że kojarzy się raczej z animowaniem i także badaczom jak najbardziej on pasuje. Na mocu natomiast przestraszył się ten minifig, ponieważ chciał on zobaczyć, co jest w tej wnęce, gdy to wyskoczył na niego ślimak ze serii Rock Riders. Generalnie zostało trochę jeszcze rzeczy do zamienienia, ale to już będzie bez odcinka, ponieważ są to takie małe pierdółki, które po prostu muszą do mnie przyjść, ja wtedy to samo sobie tam złożę poza kadrem. Takie pierdółki, o których teraz mówiłem, to są między innymi rączki dla badaczy, ponieważ wszyscy mają mieć docelowo te czarno-białe rączki. Poza tym zamienię jednego tila z klipem na czołgu, na wieżyczce, żeby zamiast czarnego był limonkowy. No oprócz tego jeszcze pewnie zbuduję jedną lampę, no i ewentualnie jakieś tam detale się zmienią. Niemniej tak to raczej wszystko jest dokończone. Dobrze, to tyle na dziś. Nadal nie mogę uwierzyć, że to już po prostu jest koniec tego projektu.